Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak na YouTubie ustawić funkcję, żeby pokazywał się nam na końcu filmu nasz znak subskrypcji naszego kanału. Aby to zrobić, wchodzimy w Google Chrome. Robimy na przykład, jeżeli mamy, to już nie musimy, tylko Wam pokazuję. Robimy na przykład sobie wersję na komputer. Teraz, gdy chcemy zrobić tą funkcję, o której mówię, wchodzimy na YouTube, się nam załaduje. Patrzcie, się nam załaduje nasza strona YouTube'a i robimy coś takiego. Poczekamy. Wchodzimy na nasz kanał. Wchodzimy na nasz kanał. Wchodzimy, klikamy na nasz awatar. Wchodzimy w dowolny film. Robimy edytuj film. Pamiętajmy, że mamy czasami, o, pamiętajmy, że mamy i pierwsze, co robimy, to klikamy ekran. O, właśnie. I szukamy na przykład taki plusik. Ten film na razie nie ma subskrypcji, znaku. Klikamy plusik i no tak, klikamy plusik i klikamy subskrybuj kanał Maciej Kwiatkowski. Pokazuje się nam zdjęcie.
kanału, który chcemy właśnie zasubskrybować. Można sobie zasubskrybować kanał i można sobie przesuwać i także można sobie, tak jak ja robiłem na przykład, wybierałem mój film. Patrzcie, wybierałem film, który chcę właśnie tutaj wstawić jako dodatkowe wideo. I teraz, gdy mamy ten właśnie, gdy mamy tą właśnie, no to zobaczmy. O, gdy mamy właśnie ten najlepszy, gdy mamy ten właśnie zrobiony, o, tak właśnie zrobiony ten nasz film. Jeszcze jeden zrobimy. Gdy mamy ten właśnie film zrobiony tak, klikamy zapisz i na końcu filmu właśnie się nam pokaże ten. Poczekajmy, jeszcze zrobimy kolejną, żeby nie było za dużo, to aktualizuj. I gdy już mamy, cofniemy, wyrzucimy i zrobimy inaczej. Zrobimy, czekajcie. Zrobimy tak, żeby pasowało. I gdy mamy już ten ustawiony, czekajcie, gdy mamy ustawiony już ten, czekajcie, jeszcze raz. Gdy mamy ustawiony już ten Zobaczcie sami. Gdy mamy ustawiony już ten właśnie przycisk subskrybuj lub do naszego filmu, to klikamy sobie, zobaczcie. Jeszcze raz. Klikamy plusik i klikamy funkcję subskrybuj kanał. I gdy mamy już ten subskrybuj, pokazuje się nam, patrzcie, pokazuje się nam, o. Zobaczcie, pokazuje się nam już ten dodatkowy kanał lub film. Na ekranie tego naszego filmu, patrzcie, jeżeli chcemy zrobić takie coś, patrzcie, jeżeli mamy już ten film zrobiony, żeby się nam pokazywał na końcu filmu, także z najlepszym filmem, to klikamy na końcu zapisz. I już mamy gotowe. Tak wygląda ustawienie filmu ze znakiem subskrybuj kanał Maciej Kwiatkowski oficjalnie. Zapraszam. Oczywiście do tego kanału. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie.